Za siatkarzami Tubądzina Volley MOSiR Sieradz weekend pełen spotkań. Sieradzanie w rozgrywkach drugiej ligi grupy pierwszej zajmowali piąte miejsce na 12 zespołów. W sobotę sieradzanie podejmowali Volley Team Żychlin. Najbardziej zacięty był pierwszy set zakończony wynikiem 25-23 dla Sieradzan. Potem gospodarze nie pozostawili gościom większych szans i wygrali dwa kolejne sety 25-16 i 25-17, wygrywając tym samym cały mecz 3-0.
Poprawny mecz. Potrafimy grać na pewno lepszą siatkówkę, bardziej zagrywką, tak? Bo dzisiaj zagrywka nasza nie funkcjonowała, uważam, najlepiej. Było sporo błędów, mało punktowych, a naprawdę sama zagrywka w naszym zespole jest dość mocnym punktem, tak jak tydzień temu w Gorzowie. Bardzo dużo krzywdy zrobiliśmy zespołowi z Gorzowa. Dzisiaj mniej krzywdy, no ale wystarczyło, więc cieszymy się ze zwycięstwa, to jest najważniejsze. Z meczu na mecz gramy coraz lepiej, też mamy nowy zespół, więc musimy się skomponować, wszystko musi nam funkcjonować tak jak należy. Z meczu na mecz jest coraz lepiej, mimo że mamy trochę kontuzji w zespole, tam problemów naszych wewnętrznych, ale na bieżąco je leczymy i miejmy nadzieję, że jutrzejszy mecz, który też będzie dla nas 3-0 zwycięski.
Dzień później zespół Patryka Spychały podejmował w zaległym meczu Lotnika Łęczyca. To spotkanie również rozstrzygnęło się w trzech setach, z tym że na niekorzyść Sieradzan. Najbliżej korzystnego wyniku Tubądzin Volley był w drugim secie. Lotnik wygrywał w poszczególnych partiach 17-25, 23-25 i 19-25. Warto wspomnieć również o zmianach kadrowych w sieradzkim zespole.
Ze znaczących doszło tylko do nas dwóch zawodników, Tobiasz Piechociński i Michał Makowski, tak, to są nasze jedyne zmiany, a odszedł do nas Adam Reichelt i Rafał Kubiak. Więc no ciężko powiedzieć, czy na plus, czy na minus. Na razie zobaczymy, sezon zweryfikuje, tak? Na razie się zgrywamy, liczymy, że będzie z każdym meczem coraz lepiej.
Po zwycięstwie i porażce w miniony weekend sieradzanie utrzymali piątą pozycję w tabeli. Przed Tubądzinem Volley wyjazdowy mecz z rezerwami Trefla Gdańsk.